Siostry.
W grupie jezuicko-harcerskiej.
Dla... Tak, dlatego spotkanie prowadzą jezuita.
I harcerz. Ty, ty to jak Prokop
Ale schudłem co.
Już jest dobrze, już ledwo się odezwaliśmy, już się zobacz, brawa i uśmiechy.
jesteś taki wysoki.
Dla tych wszystkich, którzy są po raz pierwszy, siedemdziesiąt osób jest zapisanych, taka była informacja z biura po raz pierwszy.
To był mój pomysł.
U nas tradycją jest taki wieczór ostatniego, na, na, ostat, na ostatnim noclegu, że opowiadamy sobie dowcipy, śmiejemy się wspólnie, bo chcemy pokazać wam, jaka wspaniała atmosfera się wytwarza, jaka więź pomiędzy nami. I zobaczycie, że tylko my się umiemy śmiać z tych żartów pewnie, które dzisiaj będą. Jak byli tutaj jacyś podstawieni z innych grup, to prawdopodobnie jak ktoś się z was nie śmieje, to albo z czarno-białej, albo tutaj z tych, co śpią koło nas.
Nie, nie po tobie, że wszyscy.
No dobra, to żeby nie przedłużać. Na początek przygotował wspaniały numer nasza zespół, nasz zespół muzyczny. Jaka to melodia pielgrzymkowa? Tytuł tego, tego występu. Zapraszamy Michała, kierownika muzycznych, i zaczynamy.
Panie kierowniku!
Będę czytał wam podpowiedź tej piosenki. Postaracie się, musicie stwierdzić, na ile ta podpowiedź wam coś mówi, jaka to jest piosenka i wtedy wybrać ilość nutek, które zagra Mateusz, melodii głównej tej piosenki. Z tym, że uwaga, nie macie nieograniczonej liczby tych nutek, macie ich piętnaście na całą grę, czyli tak średnio trzy nutki na piosenkę. Więc jeżeli, jeżeli podpowiedź wam daje tyle, że jesteście praktycznie pewni, co to jest za piosenka, no to bierzecie jedną nutkę i tam zgadujecie, no może się uda.
Trochę poszło.
A jeżeli jest naprawdę trudno, no to wykorzystacie sobie trzy, cztery już jak tam wolicie.
Proszę piętnaście.
I teraz tak, po prostu jak to będzie wyglądało, bo jest nas bardzo dużo.
Chcę wygrać.
Ja po przeczytaniu podpowiedzi będzie taka wielka burza mózgów, czyli po prostu tu będzie, że no i po jednej, po trzy, a ja już znam odpowiedź. No i to będzie taka jedna chwila takiego chaosu. Po czym y, szanowny jezuita Romek wyłoni kolek- kolektywną odpowiedź i powie, poprosimy po jednej. I wtedy, i wtedy, wtedy Matek klika tam dźwięk i wy mówicie, to jest ta piosenka ze strony czternastej, ulubiona nasza. Rozumiemy wszystko, tak? Dobra, to słuchajcie, jesteśmy gotowi. Antyseparacyjna piosenka z tekstem listu do Rzymian, rozdział osiem, werset trzydzieści dwa.
Eee,
Po ilu nutkach, uwaga?
dawaj.
Zero nutek? Nie wykorzystujemy żadnych nutek.
piętnaście! Wybieramy średnią!
Nie, trzeba, trzeba wybrać nutkę.
Jedna nutka, jedna nutka!
Po jednej nutce, uwaga.
Muszę jeszcze zrobić tę minę jak ten pianista, taki uszczerzyć te zęby, ale nie mogę, bo oczu to jeszcze taki efekt. Czekajcie, może kamera mnie złapie.
Uwaga, jaka jest odpowiedź?
Dobrze, jest! Dobra, prosimy zespół. Domix i Wiola. Domix i Wiola, proszę, to są mikrofony dla was.
Jestem tego pewien, nic nie oddzieli nas od miłości Twojej, Panie. Jestem tego pewien, nic nie oddzieli nas od miłości Twojej, Panie. Jestem tego pewien, nic nie oddzieli nas od miłości Twojej, Panie. Jestem tego pewien, nic nie oddzieli nas od miłości Twojej, Panie.
Wszyscy!
Ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, potęgi niebieskie, teraźniejszość, przyszłość, moce, ani wysokość i głębokość, stworzenie też nic nie oddzieli nas.
Woo! Wielkie brawa, wielkie brawa dla was. Macie jeden punkt. Wykorzystaliście do tej pory tylko jedną nutkę, więc zostało wam czternaście. Jest nieźle. Uwaga, piosenka numer dwa.
A!
Uwaga, jest, jest ta, taka podpowiedź. To już troszkę chyba trudniej, przynajmniej się staraliśmy. Yy, piosenka Szarohit o tematyce religijnej. Po ilu nutkach? Proszę bardzo.
Czternaście.
czternaście nutek, no musicie sobie...
Ręka do góry, koniecznie ręka do góry.
Ona była pierwsza!
Tutaj cztery nutki, kto tam cztery nutki?
Cztery?
Czternaście.
Zgadnął po czterech?
Cztery, dobra, kto tam, kto pięć?
Maestro mówi, że jest szansa.
Z dół wchodzi, dół.
Cztery? Dobra, uwaga, cztery nutki, zostaje wam dziesięć nutek. Maestro, proszę cztery nutki.
Kolejna wiara siła miejsca.
Jaka jest odpowiedź? Dobrze! Błogosław duszo moja Pana! Wielkie brawa! A ja zapraszam y, żabę z kim? Śpiewamy?
Co? Słyszysz?
Błogosław duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię. Błogosław duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj. Błogosław duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię. Błogosław Duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj.
Jeszcze raz wielkie brawa dla was! No i macie jeszcze dziesięć, dziesięć punktów nutek do wykorzystania. Uwaga, piosenka numer trzy. Wiesz, Maćku, który gramy? Yy, uwaga, i to jest podpowiedź. Jedna, jedna z pierwszych piosenek, jakie słyszycie rano na Szarej.
Po jed jedna. Jedna. Jedna, Weronika, dam radę, nie?
No.
A podpowiedź? Jedna!
To była podpowiedź. Jedna.
A, to nie ważne. Dwie, dwie, dwie.
Dwie nutki.
Wabank.
Dwie jest sensownie. Dobra, dwie nutki. Uwaga. Tak jest! Kiedy ranne wstają zorze? Prosimy zespół.
Zaraz wstaną tamci. Jeszcze grup zaraz wstanie i pójdzie się.
Kiedy ranne wstają zorze,
Bez sensu.
Słuchajcie, jest nieźle. osiem punktów wam zostało i już tylko dwie piosenki. Więc możecie sobie podzielić porówno, jak będziecie pewnie zostawić sobie wszystko na finał, jak wolicie. Uwaga, czwarta piosenka jest podpowiedź. Yy, podpowiedź jest trochę dwuznaczna, znaczy o dwóch... Można dwojako rozumieć. Nie było go na tej pielgrzymce. <laughs> Nie było go na tej pielgrzymce. Uwaga. Burza mózgów. O co może chodzić?
Mydła. Mydła nie było? Było mydło.
Zero! Zero!
Po jednej.
Jedna.
Po jednej.
Jedna albo dwie.
Romek jako przedstawiciel naszego narodu.
Jedna.
Jedna? Dobra, uwaga, jest hardcore, jedna nutka. Zostaje wam wtedy siedem na finał. Uwaga, prosimy jedną nutkę. <laughs> Jaka jest odpowiedź?
Jako żywszy deszcz. Nie, nie, nic nie mówiłem.
Ale tu coś słyszałem, tu coś słyszałem.
Do stracenia.
Tak! Mrozu nie było! Nie mamy nic do stracenia!
Podnosimy się, upadamy, gubimy i znów szukamy. Popadamy, po drodze tam, gdzie zmierzamy, zarwiemy noc, potłuczemy szkła, zedrzemy głos kolejny raz. Nie mamy nic, nie mamy nic, o, do stracenia nie mamy nic, nie mamy nic. O, musimy przenosić góry i biec pod wiatr, tak by runęły mury, co dzielą nas.
Nie biorę pamięć. Pamiętam, że Marysia sprzedała.
Nie mamy nic, nie mamy nic, o, do stracenia.
Nie mamy nic do stracenia.
I wow, jest ostatni numer, jest ostatni numer, wiem jaki jest ostatni. Wam już zostało siedem nutek, wykorzystajcie wszystkie. Niech Mateusz się wykaże, no. <laughs> Chyba że po jednej. Proszę?
Erratę!
Proszę.
Ona była trójznaczna.
Tru, dla, a mo, proszę o wykładnię.
Pawła Witłowskiego nie było?
Po pierwsze nie było Pawła, po drugie nie było mrozu, a po trzecie nie było deszczu.
Deszczu.
Gdzie jest? Tam jest o deszczu? Tam jest o deszczu?
Parę kropel spadło, nie zgadzam się.
Tam jest o
Coś było.
Ale, ale jak to się mówi...
Były, z daleka widziałem.
Dobra. <laughs> Moi drodzy, <laughs> generalnie to Bóg zapłać, wchodzicie do finału. Wielki finał, nie będzie prosto. I teraz uwaga, Romku, ty nie możesz podpowiadać, bo, podpowie bo podpowiedź, którą ja podam, jest troszkę związana z tobą.
Jakie nagrody?
Mianowicie, piosenka oparta na ulubionym psalmie Romka S J. Kto słuchał dzisiejszej konferencji?
A tak,
Ile nutek? dwudziestu trzech nutek nie macie.
Siedem!
Moim ja w to wierzę.
Osiem nutek.
Siedem.
Dobra, osiem nutek.
To chcą przegrać.
Siedem, siedem mamy.
Siedem mam, a siedem. Jak?
Pan jest pasterzem moim, ja w to
Tytuł, potrzebuję tytuł! <laughs>
Nie.
Tak jest, dwadzieścia trzy!
Nie chcę już więcej życia na krawędzi, sprawdzać, czy spadnę, kiedy zrobię krok. I jak daleko, nie jest za daleko, koniec zabawy, robię w dół skok. Bo tam jest wolność i moja przestrzeń, czyste powietrze, by naprawdę pięknie żyć. I wcale święte nie znaczy nudne, do przodu będę biec, ile mi starczy sił.
Sprawdź to, bo ja nie chcę więcej gnać byle prędzej. Upadać niżej, chcę być ciebie bliżej zawsze. Dostrzegać w tym, na co patrzę, swoje ogniwo pod twą perspektywą mądrość. Ja materię, żywą mądrość twa, niech pokonuje mą skłonność. Bo ja mam dość, dość upadku, wybrałem ciebie, koniec zdradliwego paktu.
Nie chcę już więcej życia bez kolorów, tej gry pozorów, brudnych szarych barw. Żegnam krainę niewyraźnych kształtów, z powiewem wiatru kończy się mgła.
O, ale było parę razy.
I oto wolność i moja przestrzeń, czyste powietrze, by naprawdę pięknie żyć. I wcale święte nie znaczy nudne, do przodu będę biec, ile mi starczy sił.
Oho, nikt tak jak Pan Bóg życia nie ubarwia, wskazuje w kroku drogę tak jak morska latarnia, trwoga mnie ogarnia i beznadziejne lęki. Wtedy chłonę Boga tak jak mikrofon dźwięki, a każdego słowo dotyka mego ducha. Zwracam się do niego, bo sługa swój słucha, on nigdy nie zawodzi, na prośbę odpowiada, to do mego ucha doskonałe rady wkłada.
Pan jest pasterzem moim, ja w to wierzę i już niczego nie brakuje mi. Zielone łąki i spokojne wody, dobroć i łaska do końca dni.
Masz baterię na zmianę?
To tam jest wolność i moja przestrzeń, czyste powietrze, by naprawdę pięknie żyć. I wcale święte nie znaczy nudne, do przodu będę biec, ile mi starczy sił, bo tam jest wolność i moja przestrzeń, czyste powietrze, by naprawdę pięknie żyć. I wcale święte nie znaczy nudne, do przodu będę biec, ile mi starczy sił, bo tam jest wolność.